Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobię unboxing akumulatorowej wkrętarki bezszczotkowej od firmy Yato. Jest to model Y T osiem dwa siedem dziewięć siedem. Zapraszam do oglądania odcinka. To teraz czas na podsumowanie. Moim zdaniem wkrętarka od firmy Yato jest naprawdę solidna. Wszystko jest dobrze spasowane, gumowy uchwyt, jak i metalowe wykończenie sprawia naprawdę dobre wrażenie. Więcej będę mógł powiedzieć o tej wkrętarce, jak zacznę ją używać, natomiast na chwilę obecną cenowo wypada naprawdę bardzo dobrze, bo w cenie niecałych trzystu złotych możemy otrzymać wkrętarkę bezszczotkową.